You broke me and taught me to truly hate myself.
Cześć kochane, witam Was bardzo gorąco w kolejnym filmie. E, dzisiaj haul, czyli to, co najbardziej kochacie w moim wydaniu. E, I teraz tak, pokażę dwie rzeczy, które już widziałyście w moim filmiku, natomiast dostawałam tyle po prostu próśb o to, żebym pokazała i powiedziała, pokazała tutaj do kamery ładnie te ciuszki e, e, i powiedziała ceny, że no zdecydowałam się, że pokażę jeszcze raz. Więc pierwszą rzeczą będzie właśnie ta bluzka z Zary, którą ostatnio miałam właśnie w outficie. Bo wszystkie dziewczyny się pytają, Jezu, ile kosztuje, gdzie i tak dalej, chociaż i tak mówiłam tam, ale nie mówiłam ceny, no to fakt. I ona się prezentuje tak. To jest taka bardzo, bardzo długa, bo ja ją sobie kupiłam jako sukienkę. I rękawki ma takie trzy czwarte. To jest z taką białą, szarą nitką, jak widzicie. I ta bluzeczka kosztowała osiemdziesiąt dziewięć złotych, więc tak całkiem spoko, mi się wydaje. Bardzo fajna i też bardzo ładnie wygląda do wielu fajnych stylizacji. Także Wam bardzo polecam w Zarze, teraz właśnie z nowej kolekcji. No i tą drugą rzeczą, którą już też widziałyście na moim kanale, jest ta e, nowa listonoszka z Zary, ta granatowa, z takimi pięknymi złotymi dodatkami. Jeżeli chcecie ją zobaczyć dokładnie, to zapraszam Was oczywiście do stroju dnia, który już się na moim kanale pojawił. Ona kosztowała sto czterdzieści dziewięć złotych i teraz już macie pięknie pokazane i już mam czyste sumienie. Ok, teraz przechodzimy do bardzo krótkiego haulu, bo praktycznie tutaj mam ledwo co. Natomiast ten filmik przede wszystkim jest w ramach właśnie podziękowań, ponieważ dostałam paczkę od easystylee, czyli od naszej kochanej Oli, która wysłała mi właśnie ten naszyjnik z New Looka. Wiecie, że w Poznaniu niestety New Looka nie ma, więc ja musiałam się pofatygować i poprosić Olę, żeby no, mi go zakupiła u siebie w Kielcach. I oczywiście Oluś, bardzo Tobie dziękuję, bo jest fantastyczny, pasuje mi do wielu stylizacji, pięknie wygląda, e, bardzo mi się podoba i przede wszystkim, słuchajcie, Ola jest tak kochaną dziewczyną, że no nie mogła mi wysłać tylko tego naszyjnika, tylko musiała coś jeszcze dorzucić. I już Wam pokazuję, co od niej dostałam. Dostałam przepiękny lakier z takimi fajnymi, e, tutaj są, to jest brokat i takie glitterki. E, no mi się mega podoba, już miałam go przynajmniej dwa razy na paznokciach.
Prezentuje się bosko, może Wam raz pokażę, jak wygląda. Więc Oluś, bardzo Ci dziękuję. Dostałam też, bo Ola pamiętała, że ja jestem po prostu fanką róży. Dostałam taki piękny róż, bardzo jaśniutki, więc idealny, jeżeli chodzi o moje upodobania i oczywiście pięknie wygląda. Ja go mam właśnie dzisiaj na policzkach i jest rewelacyjny. I dostałam jeszcze taką małą próbeczkę balsamiku do ciała z La Roche-Posay, a ona oczywiście wiedziała, że ja uwielbiam tą firmę, więc bardzo, bardzo Ci dziękuję i jesteś kochana i oczywiście yy, nie wywiniesz się z tego, że, yy, że nie mam Tobie nic wysyłać. Na pewno dostaniesz paczkę i spodziewaj się jej w najbliższym czasie. Także yy, tyle. Yy, I teraz słuchajcie, tak patrzę cały czas tutaj, bo o, stoper mi tutaj nabija czas. Ok, jeszcze mam trochę czasu. Pokażę Wam teraz produkt, który kiedyś już pokazał się na moim kanale, natomiast ja go znowu zakupiłam, ponieważ no, w strasznym stanie były moje paznokcie, a teraz zobaczcie, jakie są, po prostu przepiękne. I to jest już po tygodniu stosowania tego produktu. On po prostu działa na moje paznokcie idealnie i zaraz Wam oczywiście troszeczkę o nim powiem i pokażę. Tak wyglądają. I to są oczywiście tabletki Mert Special, yy, czyli moje ulubione, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów i paznokci. Uwielbiam, yy, uwielbiam. Uważam, że są fenomenalne. Yy, one normalnie kosztują pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć, yy, natomiast na promocji dorwałam je za trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli całkiem, myślę, spoko cena. Yy, one wyglądają tak, ja już kiedyś pokazywałam je na swoim kanale. Natomiast no dziewczyny, one po prostu to, co robią z paznokciami, włosami, to jest po prostu jakaś rewelacja. No zobaczcie, jakie ja mam paznokcie. Nie wiem, czy kojarzycie, jakie miałam wcześniej. Ciągle krótkie, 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 bo mi nie rosły. A jak ja zaczynam to jeść, to po prostu, no widzicie. I jakie fajne, twarde, e, lśniąca w ogóle jest płytka, fajnie się lakier nakłada, genialne. Bierze się jedną tabletkę rano i wieczorem i to wszystko i macie z głowy problem. Także ja Wam bardzo polecam, przetestujcie, bo może u Was też będą działać tak fenomenalnie jak u mnie. Mój ulubieniec. I teraz jeszcze pokażę Wam jedną rzecz, którą dostałam od faceta w ramach fantastycznie zdanej sesji. On jest po prostu kochany, zawsze mnie dopinguje, zawsze mówi: ładnie zdaj, to jak takie małe dziecko, ładnie zdaj, to coś dostaniesz. I słuchajcie, dostałam od niego paletkę Duo z Elfa. Paletkę Duo z Elfa, no, no tak. Jest tutaj bronzer i róż. To jest bardzo znana paletka. Myślę, że, że już tyle dziewczyn o niej mówiło, że no co, Że nie ma sensu jakby jej tak bardzo, bardzo zachwalać, bo, bo chociaż nie wiem, no na różne kanały wchodzicie i może jej nie widziałyście, więc może powiem. E, to jest e, kolor Luxia, chyba, Luxia, czy jakoś tak. E, I e, jak widzicie, ten i bronzer, i róż mają takie delikatne złote drobinki, co mi się osobiście mega podoba, po prostu fantastycznie to na buzi wygląda. Bronzer jest taki, że nie zrobicie sobie nim absolutnie krzywdy, przynajmniej ja jak się maluję, to sobie nim krzywdy nie robię. I róż jest też bardzo fajny, neutralny, no fantastyczny, podobają mi się mega. I są w swojej konsystencji takie bardzo kremowe, co ja bardzo lubię w różach i bronzerach. Piękne opakowanie, troszkę się będzie palcować jak ze slika, ale ogólnie bardzo ładnie wykonane i ja nie wiem, ile on kosztuje ogólnie, chyba coś około siedemnastu złotych, no chyba tak, więc moim zdaniem całkiem malutko jak na jakość tego produktu. Bardzo Wam polecam oczywiście. I ja go teraz w każdym filmiku będę używać, więc będziecie mogły sobie zobaczyć, jak u mnie po prostu on się prezentuje. Ale ja już jestem nim zachwycona, raz się nim malowałam i tak już tam jestem, i tak już jestem nim zachwycona, więc zdania nie zmienię. E, słuchajcie, to już jest wszystko. Tak patrzę, ile jeszcze czasu mi zostało. Jeszcze dwie minuty mam. E, to już jest po prostu wszystko. Nic więcej w tym miesiącu nie kupowałam. Cały czas rozglądam się za inspiracjami wiosennymi. E, wiem, że na walentynki dostanę coś fajnego od chłopaka, coś takiego już typowo wiosennego, bo mi tam zdradził. E, natomiast mm, oczywiście pokażę to dopiero później, po walentynkach. E, a cały czas będę się zaopatrywać w jakieś fajne ciuszki, e, takie pistacjowo, miętowo, fuksjowe i troszkę, na pewno pojawi się troszkę ciuszków u mnie z cytrynką. Także zapraszam Was serdecznie na mój kanał, jeżeli macie ochotę zobaczyć, co będzie modne teraz na wiosnę. A póki co się z Wami żegnam, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę miłego weekendu, bo ja to nagrywam w weekend, natomiast pewnie wrzucę w tygodniu, znając mnie, więc no co, buziaczki i do kolejnych filmów, pa pa!